Cześć moi drodzy, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj zapraszam Was na krótką opowieść i pokaz komputera, który zbudowałem dla Arka. Chcę Wam go pokazać z paru powodów. Po pierwsze, jest to biały build, a ja lubię białe buildy. Po drugie, ma aio, którego do tej pory jeszcze nie montowałem. Jest to tryxx Panorama 360 aio z zakrzywionym wyświetlaczem na sobie. I po trzecie obudowa, też w której nie montowałem, która jest obudową typu akwarium, mocno akwarium, Haven 430, więc na tą krótką wycieczkę po tym buildzie serdecznie Was zapraszam. Wy się delektujcie widokami tego komputera, ja szybko opowiem, jakie podzespoły tutaj są. Serce, procesor AMD 9800X3D, szybki, wydajny, jeden z najlepszych gamingowych procesorów, jakie możecie aktualnie kupić na rynku. Płyta główna X870 Aorus Elite Fifi 7 Ice, płyta biała, cała praktycznie płyta biała, pasuje do buildu, więc stąd też wybór padł na tą płytę. Karta graficzna Gigabyte Aero RTX 5080, jaka też jest oczywiście biała, podobnie jak wszystkie kabelki, które widać po tej stronie komputera, czyli 24 pin do płyty głównej, 12V 2x6 power, który idzie do karty graficznej, też są białymi kablami. W oplocie to są przejściówki, bo zasilacz mamy Be Quieta, chyba 1000 albo 1200 W, już nie pamiętam, ale był to używany zasilacz Arka, który mi przysłał do budowy tego komputera. Pamięć 32 GB, Lexary Aresy, też białe, z RGB na sobie, prędkość 6400 MHz i wentylatory Unifany 140 mm od Lian Li. Niektóre są typu reverse blade, czyli wyglądają normalnie, ale zasają powietrze w naszą stronę, a nie wypychają od nas, tak jakbyśmy patrzyli normalnie na wentylator. Jest to fajne, bo nie trzeba kombinować z wentylatorami, wystarczy kupić rewersy i wygląda to bardzo pięknie, szczególnie że tutaj trzy mamy wyposażone dodatkowo w wyświetlacze LCD na środku, na których możemy wyświetlać animacje, gify, nawet krótkie filmy odtwarzać albo wrzucić sobie zdjęcia swoich ulubionych, na przykład śmiesznych kotków, co kto lubi. Na tyle też dwie 140, jedna zasająca, druga wypychająca, no i na dole trzy 140 spięte razem. Te unifany są na tyle fajne, bo spinamy je tak naprawdę ze sobą i jednym jedynym kabelkiem łączymy je z kontrolerem, który jest ukryty na tyle. Chłodzenie tryxx Panorama 360, chłodzenie, jak widzicie, z panoramicznym wyświetlaczem. Taka troszeczkę nowość była pokazana chyba, z tego co pamiętam, na tegorocznych targach CES i już jest w sprzedaży. Jeszcze nie tak łatwo ją kupić, ale można już ją dostać. Co do samej wydajności tego chłodzenia nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, bo ten procesor 9800X3D Po tym jak zrobiłem mu jeszcze undervolting, więc pobiera mniej mocy, a daje jej więcej, a w sensie ma większą wydajność. Nie grzeje się tak naprawdę, ale wentylatory, które są w tym Tryxxie Panoramie 360 nie są najwyższych lotów, dlatego tutaj Arek zdecydował się, że też będziemy zakładali Lian Li Unifany na ten radiator Tryxxa, żeby to ciśnienie statyczne było lepsze i żeby ta wydajność tego chłodzenia była jeszcze większa, jeszcze lepsza. Dyski to są jakieś używane, jeden 2 terabajtowy, drugi 512, na którym jest system Windows 11, drugi 2 terabajtowy na dane. Tutaj dyski przeszły z poprzedniego komputera Arka do tego naszego nowego. No i tak się prezentuje ta obudowa, szczególnie ładnie to wygląda, jak zamkniemy ją ze wszystkich stron, bo tak naprawdę, żeby dostać się do niej i móc zbudować w niej komputer, musimy zdjąć wszystkie praktycznie ścianki, no może oprócz podłogi tej obudowy, bo tego nie musimy ruszać. Natomiast góra, tył, jeden i tak naprawdę drugi, bo tutaj mamy dwa tyły. No i cały front, który jest jedną wielką zakrzywioną taflą szkła, trzeba zdjąć. Obudowa również ciekawie wygląda od tylnej strony, ponieważ cały tył, czyli strona serwisowa, gdzie mamy wszystkie kable, kontrolery poukrywane, jest tak naprawdę otworem wentylacyjnym. Od środka tych szczelin jest na całej powierzchni siatka mesh, więc mamy wszystko chronione przed kurzem, a jednocześnie te wentylatory mocowane pionowo mają bardzo dobry dostęp do zaciągnięcia sobie powietrza, bo one zasysają powietrze do środka z zewnątrz. Dostęp do góry obudowy, która też tak naprawdę jest jedną wielką szczeliną i siatką od spodu, chroniącą przed kurzem, jest bardzo prosty. Po prostu pociągamy za uchwyt i ściągamy sobie górę, która jest na magnesach i zatrzasku. Tu nic nie jest przykręcane ani nie wymaga siły, żeby to rozebrać. Podobnie jest z tylnym panelem. Tutaj jest oczywiście śrubka, którą musielibyśmy odkręcić i jego też po prostu się ściąga na zasadzie odchylenia, podniesienia i wyciągnięcia. Najciekawiej wygląda otwieranie tej tak naprawdę jednej dużej tafli szkła, bo cały bok jest połączony z frontem, to jest jedna tafla zakrzywionego szkła. Nawet nie chcę myśleć, ile to może kosztować, jakby się, nie daj Boże, stłukło. Więc podchodzimy do obudowy najlepiej w rękawiczkach. Podnosimy sobie, jest tak na skos wysuwana. Musimy tak na skos w tą stronę wysunąć i wtedy możemy cały, zobaczcie, szklany panel razem z przodem, to jest jedna wielka całość, zdjąć i mamy dostęp od tej strony do naszego komputera. Zakładamy to podobnie. Na górze są takie rolki, na które musimy dobrze trafić.
I wsuwamy. I tak naprawdę tyle. Ona jest zabezpieczona raz, dwa, trzy, czterema śrubkami od góry. Oprogramowaniem chłodzenia tryxx Panorama 360 zarządza oprogramowanie kanali. Jakkolwiek wam by się ta nazwa nie kojarzyła, no tak to sobie nazwali. W którym tak naprawdę mamy niewiele dostępnych opcji, oprócz wyboru tego, co chcemy, żeby wyświetlało nam się na naszym panoramicznym wyświetlaczu. Oczywiście można dodać swoje jakieś animowane gify, bądź też nawet sekwencje filmowe, które będą zapętlane i wyświetlane na tej panoramie. To można, to jest taka fajna opcja screen recording po prawej stronie na górze. Można sobie nagrać to, co aktualnie dzieje się na naszym pulpicie. Wycinek jakiegoś filmu, wycinek gry, cokolwiek, co nam się wyświetla w tym momencie na pulpicie i możemy to odtwarzać na tym panoramicznym wyświetlaczu. Oczywiście, co kto lubi, można to też wyłączyć lub też jakieś jedno zdjęcie statyczne włączyć. Tu jest jakaś akurat animacja kosmiczna, też to naprawdę ciekawe wygląda na tym wyświetlaczu. Do tego możemy sobie włączyć tutaj informacje, które będą się też na nim wyświetlały, jak temperatura procesora, temperatura karty graficznej, użycie procesora, pamięci, napięcia, data, godzina, częstotliwość pracy, więc szereg informacji możemy sobie tutaj na nim wyświetlić i tak naprawdę na tym kończy się obsługa tego wyświetlacza tak naprawdę. I to trochę mało według mnie, ale też można sobie tutaj skustomizować to, co wam powiedziałem, według własnego uznania. Ale ciekawe doświadczenie, bo takiej panoramy, takiego AIO jeszcze nie montowałem. Montaż w tej obudowie nie był prosty, nie ze względu na to, że były jakieś problemy techniczne z obudową, chociaż był jeden. Producent nie przewidział przewodów, przepustów tak naprawdę na szerokie wtyczki od wentylatorów Unifan Lian Li. I tutaj trzeba było pokombinować, jak przeprowadzić szczególnie z dołu kabelek na tył do kontrolera, ale się udało bez żadnego wiercenia, kombinowania. Troszkę naokoło, ale dosięgnął i jest w porządku. Więc to był chyba jedyny minus budowy w tej obudowie. No i oprócz tego, że musiałem ją poznać, czyli zobaczyć, że tych wentylatorów nie można wpuścić do podstawy, która jest na dole, tylko trzeba je zamontować na górze i tego typu rzeczy. Człowiek uczy się całe życie i bardzo miłe i fajne doświadczenie. Absolutnie nie mam żadnych uwag co do tej obudowy a propos jej jakości wykonania, bo jest naprawdę wykonana z bardzo solidnych materiałów. Nie mam absolutnie żadnych uwag do wentylatorów Lian Li, bo są to absolutnie genialne, dobrze wystrojone są, potrafią być bardzo ciche i wydajne wentylatory. I też nie mam uwag do wydajności chłodzenia AIO, czyli tego tryxxa Panorama 360. Specjalnie nie Panorama 360 ARGB, bo Arek wiedział, że i tak będziemy na niej wymieniali te wentylatory, więc niepotrzebne były wentylatory ARGB, skoro i tak byśmy I założyliśmy tak naprawdę Lian Li RGB. Te na górze są bez wyświetlacza, natomiast Arek chciał, żeby właśnie takim akcentem były te pionowe wentylatory z trzema wyświetlaczami na środku. I tak się prezentuje cały build. Czy mi się podoba? Bardzo mi się podoba, szczególnie że nad jego zbudowaniem spędziłem ponad 2 dni. Nie mówię o jeszcze dodatkowym undervoltingu procesora, testach i tak dalej. Tu jest pamięć 6400 MHz i z nią był taki problem, że ona ma tryb tylko i wyłącznie profil XMP. Nie ma trybu Expo dedykowanego do procesorów AMD. I niezbyt dobrze chciała stabilnie pracować z tą płytą główną, więc musiałem troszeczkę ją ręcznie dostroić. I oprócz tego jeszcze ustawiłem, podniosłem trochę Infinity Fabric, żeby procesor z pamięcią pracował 1 do 1, a nie 2 do 1, więc uważam, że taka konfiguracja jest teraz perfekcyjna i wszystko pracuje tak, jak powinno być. I wracając do tego, tak, podoba mi się ten build, nie dlatego, że ja go zrobiłem, ale że lubię białe buildy, że ta obudowa mi się podoba, wyjątkowo mi przypadła do gustu i że to AIO w sumie też mi się podoba. Chyba wiem nawet, co bym na nim odtwarzał na tym wyświetlaczu. W każdym razie, czy bym sobie zbudował taki komputer? Nie. <laughs> Nie dlatego, że ma duże RGB. W takiej ilości, tak delikatnie podświetlone jak są te Unifany od Lian Li, nie przeszkadzałoby mi to bardzo, ale u mnie komputer bez rozebrania i zmiany w środku co najmniej kilka dni nie wytrzymałby, więc szkoda by mi było budować tak ładnego builda, żeby go co chwila rozbierać, wyciągać, coś dokładać. Więc nie, ja nie mogę mieć komputera takiego pięknego, wystawowego, bo co chwila coś grzebie w swoim komputerze. Tak to u mnie wygląda, ale to już chyba taki nałóg. W każdym razie jak miałem komuś polecić, czy też wam, czy komuś innemu, to tak naprawdę z czystym sumieniem mógłbym wam polecić wszystko, co jest w tym komputerze, łącznie z obudową. Tak zbudowany, zestrojony komputer naprawdę pracuje rewelacyjnie, szczególnie po UV, nie grzeje się, pobiera zdecydowanie mniej prądu, a jest zdecydowanie mocniejszy i wydajniejszy, nie tylko w grach. Jedyne, co bym może zmienił, to wsadził tutaj RTX 5090, a nie 5080. No ale to już oczywiście kwestia tylko i wyłącznie budżetowa, waszych preferencji i tego, do czego będziecie używali komputera. A ten komputer będzie służył Arkowi nie tylko do grania, ale też do pracy. Wszystkie linki i podzespoły do tego komputera, może ze zmienionymi dyskami, bo tu są troszkę takie nieaktualne te dyski M2, które są w tym komputerze, bo tak jak wam powiedziałem, wylądowały z poprzedniego komputera Arka, znajdziecie pod filmem do sklepu Morele.net, więc klikać, sprawdzać, co tam ile kosztuje. Jeżeli czegoś nie znajdę, to wymienię na to, co bym zamontował w zamian tego. Ewentualnie nie wiem, jak będzie z chłodzeniem tryxx, to wam zalinkuję. Jak nie będzie w Morelach aktualnie, to wam zalinkuję do ceny. O, to też będziecie mogli sobie sprawdzić, gdzie tam co i ile kosztuje. I znajdziecie też pod filmem w opisie najnowsze wiosenne promocje w Morelach.net, więc myślę, że też warto przeklikać, sprawdzić, ewentualnie kupić. Pamiętajcie, że kupując przez moje linki, niekoniecznie to, co jest w linkach, wspieracie aktywnie mój kanał, za co serdecznie wam dziękuję. Ode mnie to tyle. Dzięki, trzymajcie się i pozdrawiam was. Video Blog Tech. Cześć, pa!